Andrzej Derlatka, były szef wywiadu, były ambasador R P w Korei Południowej, jest moim Państwa gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam panią, witam państwa serdecznie.
Panie pułkowniku, czy mamy zimną wojnę dwa zero?
Oczywiście pisałem o tym już dwa lata temu. Jest zimna wojna dwa zero. Tylko że oczywiście wchodzimy w, w tą wojnę w sposób powolny, można powiedzieć. Przyspieszenie nastąpiło radykalne w związku z wojną w Ukrainie. No, Amerykanie określili niedawno, że to jest wojna proxy między Stanami Zjednoczonymi a Rosją i de facto ona taka jest. Przy czym po stronie Ukrainy występują nie tylko Stany Zjednoczone, ale występuje praktycznie cały Zachód i inne państwa związane z przywództwem amerykańskim. Także mamy wojnę zimną dwa zero, to prawda.
Czy same pieniądze w takim razie wystarczą, by się obronić?
Oczywiście, że nie. Musimy mieć super nowoczesny sprzęt bojowy, tak jak się tutaj premier Tusk wspomniał o tym, że Związek Sowiecki przegrał zimną wojnę w związku z tym, że nie wytrzymał tempa zbrojeń. To było zbyt duże obciążenie dla społeczeństwa Związku Sowieckiego. Gospodarka nie była w stanie nadążyć. Praktycznie rzecz biorąc, zimna wojna nie tylko w sferze produkcji obronnej, nie tylko w sferze sił bojowych, sił zbrojnych, obnażyła całkowitą bezradność systemu komunistycznego i skompromitowała ten system komunistyczny. Rosja jako imperium w tej chwili funkcjonuje już nie w warunkach systemu komunistycznego, ale swoiście rozumianej gospodarki rynkowej. To jest zupełnie inna sytuacja niż ta, która miała, w miała miejsce w czasie zimne, zimnej wojny. Oczywiście ta gospodarka rynkowa rosyjska bardzo się różni od tego, co jest u nas czy w Stanach Zjednoczonych.
Patrzymy, panie pułkowniku, na zdjęcia ze szczytu. Z początku tego szczytu widzimy prezydenta Ukrainy, który wita się z przywódcami krajów europejskich, z Ursulą von der Leyen, bardzo serdecznie, z szefową Komisji Europejskiej. Czekamy na konkrety. To już zdjęcia archiwalne z Białego Domu w, z piątku.
Mhm.
Oczywiście pamiętamy tę sytuację. Bardzo mocne słowa padły w czasie tego spotkania, po czym prezydent Ukrainy opuścił, jak pamiętamy, Biały Dom. Czekamy, tak jak mówiłam, na konkrety z Brukseli. Wiemy, że miliardy euro mają być wydane na zbrojenia, ale jaki miałby być plan według pana pułkownika tego, tego planu?
No, pierwsze sygnały o tym, że tak będzie, pojawiały się już mniej więcej rok temu. Natomiast samo wykonanie, które miało miejsce niedawno, myśmy odczuli bardzo boleśnie, ponieważ wystawiliśmy jeszcze w czasach rządów PiSu, wystawiliśmy kilka projektów obronnych i praktycznie rzecz biorąc żaden z tych projektów nie został przez Unię Europejską zaakceptowany. Nawet zdaniem wielu wojskowych najlepszy obecnie przeciwlotniczy pocisk Piorun też nie zyskał aprobaty Unii Europejskiej. To są dziwne rzeczy. Muszą być ustalone uczciwe, sprawiedliwe zasady działania. To jest to, nad czym pracuje delegacja polska, nad czym pracuje polski rząd, żeby nie być pominiętym, bo oczywiście przemysły francuski czy angielski, czy przepraszam, Anglii już nie ma w Unii Europejskiej, czy niemiecki, są tak potężne, że są w stanie wchłonąć, wchłonąć każde pieniądze i zagospodarować te pieniądze bardzo szybko. Zresztą przykład Niemiec, które zapowiedziały dziewięćset miliardów euro inwestycji we własny przemysł obronny, pokazuje, jaki to jest gigantyczny przemysł, jaki, jacy menadżerowie niemieccy są sprawni, że dają radę to wszystko zagospodarować. No, przypominam, że w zeszłym roku polski przemysł obronny, przepraszam, polski M O N nie był w stanie zagospodarować dwudziestu miliardów złotych. No po prostu nie dali rady, no, nie wiedzieli, na co te pieniądze wydać. Więc to pokazuje różnicę, przepaść, jaka dzieli między Polskę czy Niemcy. W związku z tym, że my uważamy te inwestycje w przemysł obronny jako koło zamachowe rozwoju całej polskiej gospodarki, no to my musimy dostać te pieniądze i musimy umieć je zagospodarować. Bo dostać pieniądze to dopiero pierwszy krok. Potem trzeba je w właściwy, sensowny sposób zagospodarować, a z tym mamy poważne kłopoty.
A właśnie, a, a dlaczego nasz przemysł obronny leży?
Pierwsza sprawa i najważniejsza sprawa, jeśli chodzi o zarządzanie, to jest kwestia ludzi. Trzeba mieć ludzi odpowiedzialnych, którzy mają kompetencje, kwalifikacje do zarządzania. Niestety w przemyśle obronnym przez lata całe była selekcja negatywna. No wystarczy przypomnieć, że w czasach pisowskich prezes P G Z-u, głównego koncernu zbrojeniowego Polski, zmieniał się osiem razy, czy dziewięć nawet. To już nawet nie, nie, jest, nie byłem w stanie nadążyć za tymi zmianami i to się działo w ramach jednej koalicji i po prostu rozgrywano to stanowisko, walkę o to stanowisko przez różne koterie. To nie były różne partie, to były koterie, które wsadzały tam swoich ludzi, w ogóle zapominając o interesie państwa.
Jest teraz pewna stabilizacja, ale też są problemy, pytania o jakość tej kadry. No jeśli mamy sytuację taką, że w Instytucie Lotnictwa, kluczowym dla rozwoju polskiego przemysłu lotniczego, który też był zdewastowany, jest nadal zdewastowany, a to jest najważniejszy przemysł, jeśli chodzi o rozwój polskiej gospodarki, bo jest najbardziej innowacyjny. Jest to coś, co może pociągnąć całą gospodarkę. Niestety mamy sytuację, gdzie znowu próbowano wsadzić z rozdzielnika jakiegoś faceta, który wcześniej miał doświadczenie tylko z kierowania jakąś linią lotniczą, no i z czasu kierowania ostatnio Modinem, które, które rozłożył po prostu, bo, bo Modin cofa się w swoim rozwoju, a nie rozwija się. I ten facet został szefem Instytutu Lotnictwa. Oczywiście na szczęście po trzech czy czterech dniach poproszono go, żeby się jednak usunął z tego stanowiska i, i podał się do dymisji. W innych spółkach przemysłu zbrojeniowego jest to samo. No, przypomnę Mesko. Za czasów PiSu kierowała to, to najważniejszą firmą w tej chwili produkcyjną w polskim przemyśle obronnym jakaś specjalistka od zieleni, przepraszam, nie od autobusów, od auto, komunikacji autobusowej w jednym z miast wojewódzkich. Teraz znowu jest jakaś wybitna specjalistka od zieleni miejskiej. Boże! Wreszcie trzeba się opamiętać. Tutaj jest taka sytuacja, że kiedy był problem z produkcją rakiet do systemu HIMARS i do systemu Chunmoo tego koreańskiego, to są bardzo ważne rzeczy. Myśmy od początku domagali się, żeby te rakiety były produkowane w Polsce. I Koreańczycy zdecydowali się i podpisali umowę produkcji tych rakiet w Polsce z firmą prywatną, W B Electronics, ponieważ po polskiej stronie państwowej nie było z kim rozmawiać. No to tak ma być?
No właśnie a propos, panie...
Trzeba coś z tym wreszcie zmienić, zrobić coś.
Tak. Panie pułkowniku, no co zrobić? Mówi pan o tym zapleczu kadrowym mocno kulejącym, według słów pana pułkownika. W kontekście Polskiej Grupy Zbrojeniowej jeszcze chcę dopytać, bo w Stanach Zjednoczonych przemysł zbrojeniowy jest prywatny. No i na przykład taka polska prywatna firma, o której pan pułkownik wspomniał, zajmuje się produkcją uzbrojenia jak W B Electronics. Zdecydowanie jest bardziej wydajna w swoich decyzjach i inwestycjach, a bez inwestycji w przemyśle nie ma możliwości zwiększenia produkcji.
Oczywiście, że tak. No to co do tego, czy ten przemysł amerykański zbrojeniowy, że te największe koncerny są w pełni prywatne, to ja mam poważne wątpliwości. Pracowałem u Lockheeda i wiem, jaka tam jest sytuacja. Więc to rząd amerykański ma tam po prostu kontrolę pełną nad produkcją, nad zarządzaniem i tak dalej. Ma Lockheed i inne firmy, jak Raytheon, pewne swoje wady, ale rzeczywiście to, że on jest, funkcjonuje w otoczeniu prywatnym, że jest wielkim koncernem, ale z przewagą prywatnego kapitału, to pokazuje, że pozwala mu to na wielką swobodę gospodarczą. Natomiast w Polsce mamy taką sytuację, że rzeczywiście W B Electronics przez parę lat, to chyba trwało z dziesięć lat, zresztą kibicowałem i trzymałem kciuki za W B Electronics od samego początku, ale to była moja <laughs> prywatna sprawa. I teraz się bardzo cieszę, że ten, ten to już koncern, można powiedzieć, grupa, ona urosła do drugiej najważniejszej firmy przemysłu obronnego w Polsce. Takich firm przemysłu obronnego w sektorze prywatnym, jak się ostatnio dowiedzieliśmy, jest dwieście pięćdziesiąt. Problem polega na tym, że Wojsko Polskie nie kupuje w tych firmach nic. Praktycznie nic, prawie nic. Natomiast one zaczynają robić to, co robiło W B Electronics, który po prostu widząc, że wojsko nie chce od nich kupować, z jakich, jakichś dziwacznych powodów, ja nie rozumiałem nigdy tych powodów, to zajmują się eksportem. W B Electronics zbudował swoją pozycję międzynarodową najpierw, a potem również w Polsce, dzięki eksportowi. Sprzedawał te swoje drony i nie tylko na całym świecie w zasadzie, tam gdzie nie było ograniczeń oczywiście traktatowych, gdzie nie można sprzedawać broni. To poszło bardzo szybko i zro- zrobił się z tej małej firmy nagle poważny gracz na rynku przemysłu obronnego. Te dwieście pięćdziesiąt pozostałych prywatnych firm także po prostu próbuje eksportować i udaje im się, wchodzą ze swoimi produktami na rynki międzynarodowe, natomiast oczywiście polskie wojsko, polski M O N u nich nie kupuje. Nie wiem, z jakiego powodu teraz ponoć czytam, że minister Kosiniak-Kamysz zdecydował wysłać do nich jakąś ofertę, żeby, żeby włączyli się w te sprawy. Problem drugi polega na tym, że mamy ogromne wydatki na zbrojenia, głównie wydajemy na zakupy, zakupy broni za granicą. Oczywiście jest to zrozumiałe, bo w większości asortymentu, który jest nam potrzebny, w polski przemysł nie produkuje, bo został zaorany. Najnormalniej w świecie został zaorany. Więc jest to jakaś nadzieja, że te prywatne firmy zaczną, zaczną dostarczać, że rozbuduje się w ten sposób polski przemysł. Ja wielkiej nadziei zmiany w P G Z-cie nie mam, po prostu to jest skostniały mechanizm. Natomiast na jakieś reformy wewnętrzne też nie mam nadziei, bo tam brakuje energii, werwy, pomysłu. Nie wiedzą, co robić tak naprawdę. Jest sytuacja bardzo zła.
Mhm. Panie pułkowniku, a w razie konfliktu, jak liczebną armię mogłaby stworzyć Polska, jak to jest naprawdę? Bo te liczby są różne, tak w przestrzeni medialnej pojawiają się. Ile pełnych dywizji mamy?
No, de facto mamy dwie ukompletowane dywizje. Pozostałe cztery dywizje, które są w tej chwili <clears throat> albo nominalnie istniejące, a dwie, które w tej chwili są zgłoszone, że będą ukompletowywane, no po prostu to wszystko wygląda dosyć mizernie, dosyć marnie. Niestety taka jest sytuacja, która jest wynikiem oczywiście konsumpcji dywidendy postzimnowojennej. No, polska armia się rozbrajała, zmniejszała. No, mieliśmy czterysta tysięcy żołnierzy w momencie, kiedy wchodziliśmy do NATO. Potem to spadło poniżej stu tysięcy. No, był taki moment, kiedy było prawie dziewięćdziesiąt tysięcy. Teraz znowu mamy ponad trzysta tysięcy. Tak naprawdę tych żołnierzy, tych jednostek operacyjnych mamy znacznie mniej, ale no, nieważne, to nie jest najistotniejsze. Armia rośnie i bardzo dobrze. Razem, bo teraz ostatnio szef sztabu generalnego generał Kukuła powiedział, że mamy w tej chwili około pół miliona żołnierzy. To, to, to jest być może prawda razem z tymi rezerwistami, których mamy, którzy muszą być szkoleni.
No ale o czym to nam mówi, panie pułkowniku? Proszę, proszę nam tak zobrazować, o, o czym to nam mówi. Czy, czy, czy jesteśmy bezpieczni?
No,
Co, co mówią te liczby?
liczby oczywiście mówią, że jesteśmy oczywiście coraz bardziej bezpieczni, natomiast o pełnym bezpieczeństwu nie ma mowy. Po to wstąpiliśmy do NATO, żeby mieć zabezpieczenie, żeby ktoś w razie potrzeby pomógł nam się obronić. Kiedyś i politycy, i media o tym mówiły, że, że NATO przyjdzie i nas obroni. NATO to my. To przede wszystkim my, bo my jesteśmy członkiem NATO i my mamy obowiązek bronić się sami. Zgodnie z artykułem trzecim Traktatu Waszyngtońskiego musimy sami rozwijać swoje możliwości obronne. I to był nasz obowiązek, którego nie wykonywaliśmy. Zresztą nie dotyczy to tylko nas, ale wielu innych członków NATO. W dwa tysiące ósmym roku pod presją amerykańską członkowie NATO zgodzili się, że będą wydawać dwa procent P K B na, na obronność. Nadal osiem państw członkowskich w NATO tego warunku nie spełnia, czyli to pokazuje, że z tą realizacją obowiązków nie jest najlepiej. U nas pod wpływem sytuacji międzynarodowej, zagrożenia wojennego ze wschodu, wojny na Ukrainie, podjęto decyzję o tym, żeby tę wykonywać, a nawet więcej, dwa razy więcej wydajemy, no ale głównie na zakupy, natomiast nie z korzyścią dla polskiej gospodarki.
Wpompowaliśmy jako biedne państwo dwadzieścia sześć miliardów dolarów w gospodarkę amerykańską, a zamierzamy łącznie wpompować w tą gospodarkę sześćdziesiąt miliardów dolarów. No, to jest po prostu coś, czego no, rozumiem, że kupujemy. Dobrze, że kupujemy broń, ale to powinno być również obwarowane inwestycjami akurat tych państw albo tych gospodarek, gdzie kupujemy broń w naszą polską gospodarkę, a również powinien być tam offset, ponieważ wiemy, że jesteśmy zapóźnieni technologicznie, a nikt tam nie sprzeda tych technologii. Można je wymusić tylko i wyłącznie na sprzedawcy w ten sposób, że zażądamy offsetu, że jeżeli nie będzie offsetu, to nie kupujemy. Nie kupujemy tego. No, za samoloty F trzydzieści pięć Finlandia dostała sto procent offsetu. Wynegocjowała też niższą cenę niż my płacimy za te samoloty. Do tego wynegocjowała nową fabrykę samolotów w Finlandii. Niemcy podobnie, mieli sto procent offsetu i też wynegocjowali, że Lockheed im zbuduje fabrykę lotniczą. Boże, czemu my nie mogliśmy tego zrobić? Nie rozumiem tego, dlaczego politycy nie, rozum-, nie, nie rozumieją, że przede wszystkim jest bezpieczeństwo uzależnione od dwóch filarów. Pierwszym filarem to jest oczywiście armia, która musi być dobrze uzbrojona, może być, musi być szkolona i musi być odpowiednio liczna. Natomiast drugim filarem jest przemysł obronny.
Panie pułkowniku, to jest pytanie otwarte do polityków oczywiście, ale rozpoczęliśmy tę rozmowę od tego, że pan pułkownik potwierdził, że mamy do czynienia z zimną wojną dwa zero. Na koniec chciałabym troszkę na historię popatrzeć. Mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Thorn jest przewodniczącym Komisji Europejskiej, Reagan prezydentem Stanów Zjednoczonych. Bardzo dobre relacje Europy i Ameryki. Wtedy zimna wojna została wygrana właśnie dzięki tej dobrej współpracy Zachodu, dlatego że Europa i Stany no po prostu współpracowały. Dziś jest troszeczkę inaczej, mamy trochę inną sytuację, delikatnie mówiąc. Czy to, co, co mówi premier Donald Tusk, bo mamy minutę, że Rosja przegra, cytuję, jak Z S R R czterdzieści lat temu, sprawdzi się dziś?
Oczywiście, że tak. Nie ma absolutnej wątpliwości. Po prostu wystarczy, że będzie dobry program, dobra realizacja i determinacja. To, to, do tego nie mam najmniejszej wątpliwości, że jesteśmy w stanie z Rosją wygrać konkurencję, rywalizację. Tutaj jest sprawa otwarta.
Ale
Oczywiście to, co może nas zatrzymać, no niestety to są różnice poglądów, różnice zdań, intrygi najprzeróżniejsze. No, oczywiście bryluje w tym wywiad rosyjski, który skłóca państwa, a wywiad rosyjski ma fenomenalne możliwości, ma tradycję.
Chcę tylko przypomnieć, że w przeszłości agentem wywiadu rosyjskiego był jeden z premierów brytyjskich. Tak wysoko sięgają. No, nie tylko brytyjskich, bo jeden z premierów włoskich też był agentem wywiadu rosyjskiego. Nie, nie sądzę, żeby dzisiaj te możliwości wywiadu rosyjskiego były słabsze. Nie sądzę. Uważam, że mają wejścia na najwyższym szczeblu w różnych państwach.
Wygrać siłą, nie wojną, panie pułkowniku. Tak zrozumiałam.
Tak. No o to chodzi.
Pułkownik Andrzej Derlatka, były szef wywiadu, był ambasador Rzeczpospolitej w Korei Południowej. Bardzo dziękuję.